Piotr Haładaj, witam Państwa w programie Wokół Wyborów, a moim gościem jest pan Michał Urgoł, kandydat na prezydenta Jastrzębia-Zdroju.
Witam Państwa, witam Pana redaktora.
To już można powiedzieć finisz kampanii wyborczej. Jak ta kampania była prowadzona przez Pana?
Szanowny Panie redaktorze, Szanowni Państwo, no nie jest łatwo. Pracujemy od rana do wieczora, już właściwie przygotowania do kampanii rozpocząłem poprzez taką kampanię społeczną pod taką nazwą Porozmawiajmy o Jastrzębiu-Zdroju. Miała ona na celu wyjście do mieszkańców, spotkanie się z ludźmi, z różnymi środowiskami społecznymi. Celem było jakby zdobycie wiedzy, czego mieszkańcy miasta Jastrzębie-Zdrój oczekują od nowych władz. Chodziło mi o to, żeby nie rzucać haseł pustych z baneru, tylko wysłuchać mieszkańców, jakie mieliby oczekiwania i na podstawie tych rozmów, tych wszystkich naszych spotkań powstał program. Program, o którym mam nadzieję też dzisiaj porozmawiamy, z którym startuję właśnie na prezydenta miasta Jastrzębia-Zdrój oraz z którym to programem idziemy jako nasz komitet do wyborów samorządowych.
Czyli rozpoczął Pan od zbadania potrzeb, problemów, z którymi borykają się mieszkańcy Jastrzębia-Zdroju, ich oczekiwań wobec nowej władzy i jakie to są oczekiwania, jakie to są problemy?
Panie redaktorze, najczęściej pojawiającym się problemem wśród mieszkańców, o których ja usłyszałem od mieszkańców, był brak zagospodarowania miejsc pracy, tej strefy ekonomicznej, ponieważ mieszkańcy Jastrzębia-Zdroju w dużej mierze, no nie mówię o największym pracodawcy Jastrzębskiej Spółce Węglowej, bo oczywiście tam większość pracuje, natomiast duża część mieszkańców Jastrzębia-Zdroju musi szukać pracy w Czechach czy wyjeżdżać do sąsiednich Żor. No i tutaj również ten problem w programie opisujemy. Mam taki ambitny plan uzbrojenia terenów inwestycyjnych, mamy tereny pogórnicze. Wiem, że są środki, po które można by sięgnąć, aby zagospodarować te tereny pogórnicze i stworzyć miejsca pracy. Tereny pod inwestycje, bo to władza miasta nie jest od tworzenia miejsc pracy oczywiście, ale przygotować teren w taki sposób, że jak będzie zainteresowany inwestor, to będzie mógł natychmiast wejść z inwestycją, a nie czekać, aż miasto uzbroi teren. No to w tym czasie, kiedy on czeka, to już w sąsiednich Żorach na przykład buduje taką inwestycję.
Czyli pozyskiwanie inwestorów, stwarzanie warunków pod inwestycje, a co za tym idzie, tworzenie nowych, dobrych miejsc pracy dla mieszkańców miasta.
Ale też przychodów dla miasta, ponieważ taka strefa spowoduje wzrost podatków od nieruchomości, jak również z PIT-u i CIT-u, no bo to są firmy zlokalizowane na terenie miasta. Więc liczę na to, że zainwestowane środki w uzbrojenie terenów inwestycyjnych spowodują przyciągnięcie z powrotem tych środków w najbliższej i niedalekiej przyszłości. Oczywiście nie powstanie to w rok czy dwa, ale to taki plan na miasto na następne lata uważam jest jak najbardziej realny i będę dążył do tego, żeby od tego zacząć.
Czyli wpływy również do miejskiej kasy za sprawą tych inwestycji. Jakie jeszcze obszary są ważne dla mieszkańców miasta, w ramach których należy dokonać zmian?
Strefa centrum. Strefa centrum to jest teren, który w dużej części jest prywatny, ale też uważam, że miasto powinno zainteresować się tym terenem i też są dwa warianty, albo go wykupić i stworzyć tam takie centrum miasta z prawdziwego zdarzenia, gdzie można by było no, tereny rekreacyjne, usługowo-handlowe, mieszkaniowe jak najbardziej stworzyć. Brakuje w mieście siedziby Miejskiego Ośrodka Kultury. Też wyobrażam sobie właśnie w tym miejscu taką siedzibę, bo nie wiem, czy pan redaktor wie, czy państwo wiecie, ale miasto Jastrzębie-Zdrój wydaje 1 000 000 złotych na czynsz na siedzibę Miejskiego Ośrodka Kultury rocznie. No to są środki, które no jakby zostają w prywatnej spółce. My jako miasto nie za bardzo możemy remontować ten budynek, ponieważ nie jest miasto właścicielem. No to milion rocznie to potrafię sobie wyobrazić przez te 20 lat, kiedy płacimy ten czynsz, o ile nie więcej, taki budynek już by stał z prawdziwego zdarzenia z salą kinowo-koncertowo-teatralną i dla nas, dla mieszkańców mógłby służyć z jakąś gastronomiczną strefą. Również w tej strefie centrum mógłby się taki budynek znaleźć.
I byłby własnością miasta, dlatego można byłoby tam robić to, co miasto w danym momencie uzna za stosowne czy za konieczne, bo oczywiście na przestrzeni lat jego przeznaczenie może ulec zmianie.
Pełna dowolność. Trzeba iść z duchem czasu, jeżeli będzie potrzeba zagospodarowania pod teatr i będą taki będzie kierunek, to tak, w taki sposób go wybudować, żeby można było wszelkiej Kulturę w szeroko pojęty sposób rozumianą tam kultywować. Natomiast jest jeszcze jedna rzecz, o której bardzo często mieszkańcy mówili, to jest brak jakiegoś centrum sportowo-rekreacyjnego i tutaj w programie też wpisałem budowę akwaparku miejskiego. I nie wiem, czy pan redaktor wie, czy państwo wiecie, pod Jastrzębiem mamy wody termalne o temperaturze ponad 150 stopni Celsjusza. Gdyby się to udało potwierdzić, a są już wstępne badania zrobione, można by było sięgnąć po środki z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska na budowę takiej instalacji. I już sobie wyobrażam, że koszty utrzymania nie byłyby tak gigantyczne, jak to sceptycy twierdzą, że nie warto budować, bo miasto musiałoby ten obiekt utrzymać. Największym kosztem utrzymania akwaparków w miastach, gdzie rozmawiałem, to jest właśnie ogrzanie tych stref basenowych czy saun. Więc tutaj sobie wyobrażam, że można by było sięgnąć po takie rozwiązanie. I to nie jest jakiś mój wymysł, bo już w Jaworznie, na przykład w Łaźni przy kopalni górnicy korzystają z wody ogrzanej właśnie z takich wód termalnych, które są pod Jaworznem.
Tak, te akwaparki, parki wodne powstają na terenie naszego województwa, chociażby w Częstochowie w ostatnich latach powstał. Wprawdzie nie z wodami termalnymi, natomiast jeżeli są wody termalne, to warto byłoby wykorzystać ten potencjał
Tym bardziej, że mamy miasto, które ma w nazwie Zdrój, więc byłoby to jakimś też uzupełnieniem tej części zdrojowej, gdzie też nam uzdrowiskowej, też gdzie nam pięknieje już ten nasz park, więc jak najbardziej rewitalizacja tego parku powinna postępować.
uzdrowiskowy.
No mamy piękne miejsca, natomiast też mieszkańcy no, chcieliby móc nie wyjeżdżać w weekend właśnie, czy to na basen, czy do kina, tylko zostać w mieście. Nie, takie warunki chcielibyśmy mieszkańcom stworzyć.
Czyli już mamy dwa elementy programu, żeby mieszkańcy nie musieli wyjeżdżać z miasta za pracą do innych ośrodków miejskich i żeby nie musieli wyjeżdżać z miasta w celu zażycia rozrywki, wypoczynku czy korzystania z jakichś obiektów sportowych czy rekreacyjnych. Co, jeżeli pan zostanie prezydentem miasta, co w pierwszej kolejności będzie trzeba zrobić?
W pierwszej kolejności uważam, że należałoby przyjrzeć się jeszcze planowi zagospodarowania przestrzennego. W tej chwili jest poddany już jako studium wykonalności, jako studium mieszkańcy mogli wnieść uwagi i wiem, że mnóstwo tych uwag nie zostało nie tylko mieszkańców, ale i przedsiębiorców uwzględnionych i wydaje mi się, że powinno się do tego No, nie chciałbym tego wywracać do góry nogami, ale na pewno jeszcze jakieś korekty tam nanieść, ponieważ no, zwiększyć te tereny inwestycyjne, o których mówiliśmy. Jest mnóstwo mieszkańców, którzy no, chcieli jakieś takie jednoosobowe działalności poprowadzić, a zostały te tereny niestety im pozostawione jako niemieszkalne ani nie inwestycyjne. Więc do tego to jest coś, nad czym należałoby się pochylić natychmiast. I kolej, panie redaktorze, ponieważ my w Jastrzębiu jesteśmy chyba jedynym miastem w Polsce wykluczonym tak dużym miastem jak na prawach powiatu. Nie ma dojazdu koleją do miasta. Stary ślad istnieje. Wiem, że w Urzędzie Marszałkowskim była podpisana umowa na przywrócenie tej kolei starym śladem. Myślę tu przez Pawłowice, Żory, Orzesze do Katowic. No i to jest też taki element zatrzymania mieszkańców w Jastrzębiu, bo dzisiaj jak ktoś znajdzie pracę w Katowicach, no to raczej szuka mieszkania w Tychach, Mikołowie gdzieś, czy nawet gdzieś w Łaziskach, żeby do pracy dojechać w pół godziny tą kolejką podmiejską, bo z Jastrzębia komunikacją miejską, myślę, teraz jest tylko prywatny przewoźnik, no to trwa to grubo ponad godzinę i kosztuje też znacznie więcej niż taka podmiejska kolej.
Czyli ta komunikacja również nam się wpisuje w tą kwestię, o której mówiliśmy na samym początku, czyli pracy, bo jednak atrakcyjność miasta wzrosłaby, gdyby takie połączenie kolejowe pojawiło się, bo również i przyjezdni do Jastrzębia-Zdroju mieliby łatwiej korzystać z potencjalnych miejsc pracy, które tam powstaną, nie tylko mieszkańcy tego miasta. Czy są jakieś spory, jakieś ostre spory w programach między kandydatami na prezydenta Jastrzębia-Zdroju, czy raczej nie?
Nie nazwałbym tego, panie redaktorze, sporem. Jest to może inna wizja rozwoju miasta. No, widzę, że tutaj kontrkandydaci również mają podobne, wszyscy wspominają o przywróceniu kolei, wszyscy mówią o pozyskaniu miejsc pracy dla Jastrzębia, tylko mają na to inne pomysły. Na przykład tutaj widziałem, pani prezydent chce rozbudowy basenu Laguna, a ja uważam, że należało jako takiego pomysłu na aquapark, a ja uważam, że powinniśmy postawić nowy obiekt według własnego projektu takiego na miarę oczekiwań naszych mieszkańców. No i to może nie spór, ale różnica w patrzeniu na to, co mogłoby powstać i jak to zrobić. No, ja uważam, że w dużej części można pozyskać finansowanie na tego typu obiekty.
Czyli niby szczegóły, ale te szczegóły nie są też takie małe, bo koszty I zakres pracy przy nowym obiekcie, a modernizacji, rozbudowie istniejącego, no to są jednak znaczące rozbieżności na etapie realizacji już.
No tak, ale musimy też pamiętać, że ten basen jest basenem szkolnym, więc po pierwsze aquapark byłby nieczynny w czasie, kiedy pracuje szkoła, kiedy mają zajęcia przecież na basenie uczniowie, a z drugiej strony na czas tego remontu musielibyśmy ten basen szkolny znowu zamknąć, więc znowu na 2-3 lata musielibyśmy wyłączyć basen szkolny z... No to mi się ten pomysł akurat nie widzi. Uważam, że... Bo jeżeli mówimy o wydatki, oczywiście one będą dużo większe, natomiast jeżeli by się sięgnęło po te zewnętrzne środki, no to może się okazać, że udział własny miasta będzie na tyle niewielki, że wyjdzie kwota niewiele większa lub taka sama jak na rozbudowę basenu Laguna.
Czyli jakby podsumowując, basen szkolny bez względu na to, ile tam zainwestujemy pieniędzy, zawsze pozostanie tym basenem szkolnym, natomiast pan jest zwolennikiem nowego obiektu, który samodzielnie by funkcjonował, generował koszty, ale też i może byłyby jakieś przychody, bo też inaczej prowadzi się wtedy promocję, inaczej prowadzi się też kwestie takie marketingowe w obiekcie, który mamy na wyłączność.
Nie będzie nigdy akwaparkiem. Oczywiście wyobrażam sobie w takim obiekcie, że ta strefa, nie wiem, gastronomiczna mogłaby być wynajęta prywatnym przedsiębiorcom, no bo trudno, żeby miasto prowadziło kuchnię czy jakieś inne fast foody, nazwijmy je. Więc tutaj wyobrażam sobie, że przychody można było czerpać jeszcze z wynajmu pomieszczeń, które by powstały w takim ośrodku. No i ja myślę, że owszem, no jeżeli miasta dopłacają do akwaparków, no to robią to dla mieszkańców, więc to jest, skoro mieszkańcy tego chcą, jeżeli pytamy i mówią, że tego im brakuje w mieście, no to jest wiele instytucji, do których w mieście dopłacamy. Jedną jest na przykład taka w Jastrzębiu-Zdroju Łaźnia Moszczenica, piękny obiekt karbonarium dzisiaj powstało i też z budżetu miasta jest na utrzymanie tego obiektu przeznaczone na ten rok ponad 5 milionów złotych. No i tu nikt tego nie neguje, no jest potrzeba, jest obiekt gdzieś, turyści mają go odwiedzać, przyjechać, zobaczyć, no to w planie na ten rok jest 5 milionów, no to dlaczego nie moglibyśmy na przykład również jakiejś części wyasygnować na utrzymanie takiego obiektu jak aquapark.
Tak to już jest z obiektami pożytku publicznego, że pomimo, że się do nich dopłaca, to one spełniają inną, bardzo ważną funkcję i jakby może jest to ważniejsze niż te pieniądze, które się tam inwestuje.
Tak, bo my to robimy dla mieszkańców i proszę sobie wyobrazić, że gdybyśmy na przykład teraz, bo też słyszałem o pomyśle, jeżeli już budować aquapark, to niech go wybuduje prywatny inwestor, to bilet w takim aquaparku, który prywatny inwestor wybuduje, będzie 3 razy droższy niż w ośrodku miejskim, więc to byśmy tylko na szkodę mieszkańców taki obiekt postawili, bo byłaby cena taka jak nie wiem, w tych aquaparkach prywatnych, proszę zobaczyć w Tatralandii czy w Bešenowej w Słowacji, te ceny są około 150 zł za wstęp od osoby, no to nie wyobrażam sobie takich cen.
I dostępność tym samym byłaby o wiele mniejsza dla mieszkańców miasta.
A ma to powstać dla mieszkańców, jak również dla turystów, owszem, dlatego ta kolej też, wyobrażam sobie, pomogłaby odwiedzać na przykład taki obiekt. Natomiast ta dostępność musi być dla wszystkich i nie na raz pójść odwiedzić, a kiedy tylko rodzina ma na to ochotę.
Bardzo dziękuję za rozmowę, za przybycie do studia. Państwu dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny program z cyklu Wokół Wyborów. Do zobaczenia.
Dziękuję za uwagę.